Jeżeli chcesz zdobyć dotację, to koniecznie musisz obejrzeć ten materiał. Opowiem Ci, jakie błędy popełniają wnioskodawcy przy ubieganiu się o dotację na start działalności gospodarczej. Z tej strony Jan Brac, to jest kanał BizPlanner o dotacjach i biznesie. Jak wiesz, profesjonalnie zajmuję się zdobywaniem dofinansowań na start działalności gospodarczej. I dzisiaj chciałbym z Tobą podzielić się moimi doświadczeniami i przemyśleniami, które pomogą zdobyć Ci dotację. Częste błędy przy ubieganiu się o dotację to przede wszystkim kiepski wniosek. I co mam na myśli? Większość osób podchodzi do uzupełnienia dokumentacji jako do kary. No niestety trochę tak jest, natomiast jeżeli chcemy zdobyć 40 lub więcej tysięcy złotych, to musimy chwilę popracować. Przede wszystkim zadbaj o to, żeby wniosek był czytelny. To jest pierwsza rzecz, która automatycznie może skreślić Twoje szanse ubiegania się o dofinansowanie. Druga sprawa to nie zostawiaj pustych miejsc. Przyjmij sobie zasadę, że wnioski urzędowe muszą być uzupełnione. Jeżeli coś Ci nie dotyczy, przekreśl lub napisz nie dotyczy. Po drugie, zadbaj o to, żeby wniosek przedstawiał Ciebie jako osobę, która ma realne szanse na zdobycie dotacji, a przede wszystkim prowadzenie firmy przez 12 miesięcy. Pokaż swoje przygotowanie, analizę rynku, tego jak widzisz rozwój w ciągu pierwszych 12-24 miesięcy, a przede wszystkim wyjaśnij każdy zakup, który chcesz kupić, tak żeby urzędnik, który nie ma zbyt dużej wiedzy na temat Twojej działalności, wiedział, do czego posłuży każdy element. Częste błędy przy ubieganiu się o dotację to brak wiedzy na temat wymogów, regulaminów i wytycznych dofinansowań. Oczywiście zdaję sobie sprawę, że zdobycie dofinansowania to duży nakład czasu nie tylko na przygotowanie wniosku, ale zapoznanie się z całym regulaminem, całą otoczką, która jest związana z tym dofinansowaniem. Jest to nudne, nieprzyjemne zajęcie i oczywiście każdy z przyszłych przedsiębiorców wolałby już zarabiać. Niestety, jeżeli nie korzystasz z pomocy firmy takiej jak moja, musisz zrobić to sam. I żeby dobrze to zrozumieć, musisz przepatrzyć kilka elementów, żeby sprawdzić, czy dofinansowanie jest dla Ciebie. Po pierwsze, czy kupisz wszystkie rzeczy, które będą Ci potrzebne na start. Po drugie, czy spełniasz też wymogi startu. W niektórych dotacjach będziesz mógł spotkać się na przykład z jakimś wymogiem, chociażby braku prowadzenia działalności przez 12 miesięcy, albo odpowiednim przygotowaniem merytorycznym i praktycznym. Więc zadbaj o to, żeby nie okazało się, że ciężka praca, którą włożyłeś w przygotowanie wniosku, poszła na marne i wniosek został z automatu skreślony. Częste błędy przy ubieganiu się o dotację to także złe zarządzanie czasem. Zbyt wiele osób podchodzi zbyt optymistycznie do przygotowania wymagającej i wyczerpującej dokumentacji. Bardzo często zdarzają się osoby, które powiedzmy tydzień przed zakończeniem naboru starają się przygotować wniosek we własnym zakresie i nie są w stanie, po czym zgłaszają się do nas na 2 dni przed zakończeniem naboru, ponieważ mówiąc wprost wymiękają. Nic w tym dziwnego, ponieważ jak już wiesz, przygotowanie tej całej dokumentacji czasami nas jest ponad 100 stron dokumentów, które trzeba przedłożyć. Więc żeby zadbać o to, musisz rozpocząć przygotowania co najmniej 2-3 tygodnie wcześniej, tak żebyś mógł zapoznać się z obowiązującą dokumentacją, a także przygotować odpowiednią dokumentację. Jak widzisz, zdobycie dofinansowania to nie jest prosta sprawa w większości przypadków, dlatego wymagane jest odpowiednie przygotowanie. Mam nadzieję, że z tym materiałem będziesz miał już świadomość, co powinieneś zrobić, by z sukcesem ubiegać się o 100 czy 130 tysięcy złotych finansowania. Jeżeli masz problemy ze zdobyciem dotacji albo nie wiesz, która z nich jest odpowiednia pod kątem tego, co chcesz sfinansować, tego, w jaki sposób chcesz prowadzić działalność gospodarczą, albo tego, gdzie mieszkasz, zapraszam do mnie. Zawodowo zajmuję się spełnianiem marzeń moich klientów, zdobywam dla nich dotacje, preferencyjne pożyczki, tym samym pomagam spełnić ich marzenie o własnej niezależności finansowej i elastyczności swojego czasu, na którym wielu przedsiębiorcom zależy. Będę też wdzięczny za łapkę w górę i subskrypcję mojego kanału. Ponad 90% osób, która ogląda i komentuje materiały, wciąż nie subskrybuje mojego kanału. To duży błąd. Bądź na bieżąco z treściami, które przygotowywuję i kliknij dzwoneczek. Oczywiście, jeżeli masz pytania na temat dotacji lub innych form finansowania, zadaj pytanie w komentarzu, z przyjemnością Ci pomogę, a być może to właśnie Twoje pytanie będzie motywem przewodnim kolejnego materiału. To był Jan Brac, kanał BizPlanner. Do zobaczenia wkrótce.